Panna, którą w sercu mam, twarz przede mną skrywa, mówiąc ledwie ciebie znam, ja jestem wstydliwa, ja jestem wstydliwa. Nie odsłonię wdzięków swych takiemu przybłędzie, lepiej zniknij z oczu mych, nic z tego nie będzie, nic z tego nie będzie. Błędnie sądzisz, miła ma, że o tobie nie wiem, więc nie dowiesz się, że ja latem śpię pod drzewem, latem śpię pod drzewem. I nie powiem tego, że widzę twoje wdzięki, gdy w strumieniu pluskasz się w promieniach jutrzenki, w promieniach jutrzenki. Za twą wzgardę upór twój i za liczne troski zdradzę jednak sekret mój innym chłopcom z wioski, innym chłopcom z wioski.